Panie i panowie, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj kontynuujemy budowanie tej wioski. W poprzednim odcinku zbudowaliśmy ten domek i myślę, że naprawdę ładnie on wygląda. Bardzo mi się podoba taki kominek, ponieważ pierwszy raz zbudowałem komin w Minecrafcie. Muszę zacząć używać właśnie te bloki campfires, jak one się nazywają, ogniska w Minecrafcie, ponieważ one są przepiękne, jak się patrzy stąd. Naprawdę to przepięknie wygląda. Ale jak widzicie, rozłożyłem tutaj drewno, ponieważ tutaj zbudujemy jeden domek, tutaj drugi domek, tutaj trzeci domek, tutaj czwarty domek oraz piąty tutaj. Na zewnątrz będą dokładnie tak samo wyglądały jak ten tutaj, a środek... Zobaczy się, jak zrobię środek. Na razie nie mam pomysłu na niego, więc ja szybko zbuduję dokładnie takie same domki i wtedy do was wrócę i muszę się przespać, ponieważ fantomy mnie tu będą atakowały. Szybko prześpimy się, zanim przyjdą tutaj. A i oczywiście zanim jeszcze to zbuduję, to możecie zostawić lajka, subskrypcję, ponieważ dużo z was nie subskrybuje mnie, ale ogląda filmy. Więc zostawcie suba i lajka i komentarz, by było miło. Okej, zbudowałem te domki. Pomiędzy odcinkami będę musiał tutaj oświetlić ten teren coś odtąd dotąd oraz będę musiał tutaj w tym miejscu, myślę, że o tutaj może zniszczę te drzewa, je zrąbię i poprowadzę ścieżkę tędy, tutaj i się połączy w tym miejscu. Albo tak jak mówiłem wcześniej, chyba, nie wiem sam, nie jestem pewny, dawno, dawno temu nagrałem poprzednią część właśnie tego odcinka, więc może tędy też można poprowadzić ścieżkę, że tędy idzie, tędy, tędy, to jakoś wykopiemy, tędy pójdzie ścieżka i tutaj się połączy w ten sposób. Też tak można by było zrobić, ale jak ja chcę to zrobić, tego jeszcze nie wiem. Myślę, że w ten sposób by było łatwiej dla mnie, mniej roboty, ale teraz zajmijmy się może dekoracją środku oraz aby pozbyć się tych tutaj wkurzających małych typków, to się szybko prześpimy. Okej, w takim razie potrzebuję trochę szkła, latarnie, latarnie morskie, ogniska nie potrzebuję, łóżko potem może będzie potrzebne, rusztowanie, drzwi, trochę drewna będę potrzebował i trapdory. Czy coś jeszcze będę potrzebował? Chyba na razie nie, więc zacznijmy może z postawieniem drzwi. Pierwszy domek mamy tutaj drzwi, myślę, że postawię w tym miejscu i tak na górze potem postawimy schody, tutaj będzie Podłoga oczywiście, a co innego miało tu by być? Gdzie są moje półpłytki? Zapomniałem półpłytek, wiedziałem, że czegoś zapomnę. Oczywiście, tu mamy półpłytki, mogę potem zrobić ich trochę więcej, na razie te wystarczą mi tutaj. Więc tutaj kładziemy szybko półpłytki, tu jest całkowicie ciemno. No nie, nie jest całkowicie ciemno. Chyba drzwi nie blokują słońca, to jest ciekawe. Ale okej, zacznijmy z łóżkiem może. Na razie postawmy tam białe łóżko, ponieważ nie mamy... Albo zielone tak naprawdę zrobię łóżko, żeby było inne niż tutaj. Myślę, że to spoko będzie wyglądało, więc łóżko postawmy tutaj. Teraz potrzebuję trapdory, jeden trapdoor tutaj. I tutaj może zrobimy małą szafeczkę, albo... No, zróbmy taką małą szafeczkę tu. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało tak. I tak, mamy tu szafkę. Na tej szafce położymy latarnię, nie tutaj. Nie tutaj, zniszcz to, tutaj mi połóż latarnię. Albo poczekajcie, czekajcie, czekajcie. Zróbmy to latarnię tutaj, znaczy to tutaj, w tym miejscu to szafeczkę. Taka szafeczka tutaj może być. I powiedzmy, że stolik postawimy. Taki stolik tutaj. I w tym miejscu na przykład tutaj zrobimy wejście na strych. Tylko do wejścia na strych potrzebuję jeszcze drabinki, więc przejdźmy do craftingu, zróbmy kilka patyków. Więcej trochę zrób, nie 4. No 60 wystarczy. Co z tego, że mam tyle patyków na przykład z farmy wiedźmy? Chcę po prostu zrobić kilka patyków. Ok, 21 na razie wystarczy mi. Połóżmy tutaj te drabinki. Kolejny pokój i dom gotowy. Tutaj może zrobię podwójne łóżko. No, zróbmy tutaj podwójne łóżko. Czyli drugie zielone daj mi. I szybko je przy tym położymy. Myślę, że to będzie spoko wyglądało, że inaczej to jest wszystko. Tu żadnego dywanu chyba nie położę, albo... Czy chcę położyć? Może tutaj bym położył taki mały dywanik. Nie, myślę, że to wystarczy tak jak jest. Kolejny domek, kolejny domek, a zróbmy... A, miałem okna jeszcze zrobić i to jedno okno tu postawmy. Tutaj z dwa okienka i tutaj dajmy kolejne tu. Okej, mamy okienka. Tutaj czy coś chcę? A dajmy tutaj takie, albo tu jedno takie. No. To dobrze wygląda teraz. Muszę schodki tu postawić w tym miejscu. Potrzebuję to zniszczyć i jeden schodek tutaj, drugi tutaj, trzeci tutaj i no myślę, że ten domek już jest tak naprawdę gotowy. O, i tutaj jest pajączek. Nie zapomnijmy oczywiście o szkle. Zróbmy tam ze stack tego sobie tych szyb. Połóżmy trochę tutaj, albo wejdę do środka tak naprawdę. Tutaj postawię, tutaj postawię i tutaj postawię. To jest już gotowe, więc kolejny domek. Postawmy drzwi na środku tym razem nie. Postawmy tutaj po tej stronie. Oczywiście tutaj trzeba położyć Podłogę. Bo co to by był za dom bez podłogi? Albo strawo zamiast podłogi. To by był taki biedny domek. Ja chcę mieć tutaj jednak podłogę. Drzwi oczywiście, łóżko, łóżko. Na razie tu postawimy same białe łóżko. Łóżko będzie tym razem tutaj, tu. Tu będzie stolik taki podwójny, powiedzmy. I trzeba trapdora tutaj na łóżko albo bez łóżka tego. Tutaj tu weźmy wejście na strych. Tak, czyli potrzebuję tu położyć ten. A tutaj zrobimy to szafeczkę, taką jak ja zawsze robię. Tak i tak, źle to położyłem. Nie mogę shiftować. Tak i tak, ok. I teraz tutaj i tutaj półeczki. Tutaj postawię to, tutaj może jakąś doniczkę się postawi z kwiatkiem jakiś. Chyba mam tu jeszcze jakieś doniczki, nie mam? No nie mam doniczek, więc nie postawię tu nic, ale mamy kolejny domek gotowy, a w tym domku jednak postawię... Tutaj nie, tutaj nie. Na wejściu się tak postawię, albo może taki tylko podwójny? Czy ja chcę, może... A postawię tak od razu na wejściu... Nie, podwójny zrobię. Podwójny tak zrobimy. Dywanik jakiś, więc zróbmy zielony dywanik ładniutki. Postawmy tutaj latarnię i mamy dywanik. Pięknie, pięknie. Może... Można zrobić tak, że tu postawię to i tutaj zamiast dywanu postawię zieloną wełnę. To dziwnie wygląda, ale jak się tak patrzy, to nawet spoko. No, więc to tak zostawię w tym miejscu. Drugi domek już gotowy, więc zacznijmy z trzecim. Trzeci domek tu będzie miał drzwi. Oczywiście podłoga jak zwykle musi być. O, jeszcze zapomniałem tam o oknach, więc wrócę się szybko i zrobię okna. Okno chcę tutaj mieć podwójne, tutaj jedno, tutaj nic nie będzie. I tutaj też nic nie będzie jak tak, więc może jednak tu postawię jakieś okno? Nie, tu nie będzie więcej okien, tylko te mi wystarczy. Ja dokończę resztę tych domków i chyba zobaczymy się już, jak to będzie gotowe. Teraz ostatni blok tutaj i chyba już wszystkie domki skończyłem. Zobaczmy, tutaj wszystko jest. Tak, wszystko jest, pięknie. W tym domku, no przed chwilą w nim byłem, że wszystko jest. Ten domek pokazałem wam, jak robiłem, więc wszystko jest. W tym też wszystko jest. Oraz tutaj ten ostatni domek, w nim też wszystko jest. To mi się podoba pomarańczowy dywan, naprawdę spoko wygląda. Wioska, no wioska się powoli tworzy.
Może wszystkie domki na razie dokładnie tak samo wyglądają na zewnątrz, tak mniej więcej, no nie dokładnie, ponieważ trochę inaczej mają na przykład ułożone drzwi i szyby. Na przykład tutaj nie ma szyby żadnej, ponieważ tutaj mamy szafkę. Tutaj mamy szybę, tutaj nie mamy szyby, tutaj jest w ogóle drzwi są na środku. No, się trochę różni środek, najbardziej środek się właśnie różni. Już z zewnątrz trochę też, ale wszystko inne jest podobne do siebie. Ale myślę, że zakończę tutaj ten odcinek. Trochę pobudowaliśmy pomiędzy odcinkami, pewnie zrobię tu ścieżkę pomiędzy tymi wszystkimi domami. Może też połączę tą ścieżkę z tamtą ścieżką. Nie wiem, zobaczcie, ale na razie, jeżeli wam się ten odcinek spodobał, zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Cześć!